Siemanko wszystkim, z tej strony Chris i witam was w kolejnym odcinku w grze Fallout 4. Jak widzicie, w grze wita nas dosyć mglisty poranek, a my bez owijania w bawełnę i bez zważania na to wszystko udamy się na skarpę Ten Penis. Ten penis, <laughs> a może tamten. Ten Pines, gdzie mieszkańcy proszą o pomoc. Porozmawiaj z miejscowymi. Dobra. Pójdziemy sobie tam na piechotę, myślę. A jeszcze zerknijmy na ekwipunek. Czy my mamy... No, trochę jesteśmy dociążeni, powiem szczerze. Więc przydałoby się spotkać jakiegoś handlarza. Ale może zajmiemy się tym kiedy indziej, więc na razie wyruszmy sobie w podróż na skarpę Ten Pines. Tutaj jakaś rzeka. Czy jeziorko. Da się to obejść? Mam nadzieję, że się da, bo nie chciałbym ryzykować napromieniowania. Zwłaszcza, że nie jestem pewien, ile życia mam. Aha, i tutaj mamy jeszcze zapewnić pożywienie naszym koleżkom. Chyba się nie przedrzemy bez zamoczenia naszych kierpców. Co? Mouse 1 w dowolnym, aby wybrać własny znacznik. No dobra, wybrałem. I co? Usuń. Nie chcę tych podpowiedzi. Wszystkie. Bla, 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 bla. Dobra. Wydaje mi się, że tutaj jest najpłycej, o, więc sobie przejdziemy może w miarę suchą nogą. Co się nawet udało. Ulala, no. Powiem szczerze, że to naprawdę wygląda jak postapokaliptyczne miasto, więc... No zobaczcie, czy nie jest tutaj klimatycznie? Piesku, mam nadzieję, że mnie nie strolujesz. To jakieś domki. Ale chyba wszystkie pozamykane, więc żadnego nie zwiedzimy.
Jak tam stoimy z naszą podróżą? O, jeszcze kawałek. Oho. Czyżbyś coś znalazł? Kamieniołom fiketów. O, co ten kamień taki jakiś? Uuu, la la. To jest po prostu jakaś... Aha. Aha. No powiem szczerze, że bardzo przyjemnie. Czegoś takiego się nie spodziewałem. I co, i tu jest to samo? Nie, no tu na szczęście nie. Ale ta tekstura nie wygląda. O, proszę bardzo, zachwycająco. O co tu chodzi? Co tu się podziało? Co się tutaj wyprawia? Jest tu może jakieś łóżko? Jest. Prześpijmy się godzinkę, może ta gra się w miarę doczyta tutaj. Nie no, dalej jest to samo. No, to jest, jak widzicie, kolejna rzecz, która nie została dopracowana zbytnio w tym Falloutie. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, nie wiem, nie mam bladego pojęcia, o co tutaj chodzi. I dlaczego zdarzają się takie krzaczki, bugi i błędy. Mam nadzieję, że się z tym jak najszybciej uporają. Ta mgła zaczyna być denerwująca. Ale my już jesteśmy prawie na miejscu. Z tego, co mi się wydaje. Tak. Tutaj mamy 59 ogniw fuzyjnych, więc myślę, że powinno nam starczyć. Tutaj troszeczkę nabojów też mamy. A ewentualnie będziemy dźgać ich naszym sprężynowcem. Za 50 metrów dotrzesz na skarpę Ten Pines. Zbierzmy sobie jakiś centrokwiat i jesteśmy. Gościu, nie mierz do mnie.
What do you want? We don't need any more trouble around here.
Oj. Ekran. Napisy dialogowe i napisy ogólne. Dobra.
Teraz powinno być wszystko.
Do you always point a gun at everyone you meet?
I'm afraid I do these days. If we lose any more of our crops, we'll be done for. Now you'd best get yourself on down the road. We've got nothing for you.
Koleżko!
Take it easy. I'm with the Minutemen. I'm here to help.
You're with the Minutemen? I didn't really think you fellas still existed. We sent word with one of them passing traders, but honestly, I never expected anything to come of it. Most people don't put much stock in the Minutemen these days, after Quincy. Bad business, that.
Do you want my help, or should I be on my way?
Don't get the wrong idea. I'm damn glad you're here. There's a raider gang that's been giving us trouble for weeks, stealing food and supplies, threatening to kill us all if we don't pony up.
Bandyci. No i bardzo ładnie.
We know where they're coming from, but we can't go up against a gang like
Mam nadzieję, że to będzie łatwy cel.
Don't worry. I'll take care of those raiders for you.
Zajmiemy się tym.
that. Thanks, friend. If you folks are for real this time, it'll be a welcome change for the better.
Gdzie my się teraz mamy udać? Ulala, taki dosyć kawałek, powiem szczerze. Ale z tego co pamiętam, to my w ostatnim odcinku wbiliśmy sobie poziom. Chyba? Tak? Tak, mamy jeden talent. I w co ja bym go chciał przeznaczyć? Siła, trójeczka, zbrojmistrza. Może na razie niekoniecznie, nie będzie to nam zbytnio potrzebne. Szósteczkę jeszcze nie mam, więc sobie na razie to daruję. Czy chciałbym karabiniera, czy może lepszym wyborem będzie skradanie? Wiecie co, wezmę sobie na razie skradanko. Proszę bardzo. Dobra. A my się teraz udamy do Muzeum Wolności. No, rachu ciachu. Dobra. Kurczę, no powiem szczerze, że ta mgła naprawdę zaczyna mi działać na nerwy. Bardzo mi się ona nie podoba. Staram się w miarę rozglądać, czy tu zaraz ktoś do nas nie zacznie strzelać. Tutaj mamy jakiś supermarket po drodze.
We had a deal.
Trudy. Hand over the goods you owe us.
O.
I ain't giving you poison shilling chem pushers anything.
Co się tutaj wyprawia?
Do you know what that junk has done to my boy?
Whoa, whoa. Easy there, Scab. This doesn't involve you.
You stop waving that gun in my face, or it's gonna involve me.
Okay, just take it easy.
Haha, proszę, udało się.
We'll lower our weapons, all right? Just don't do anything crazy.
Now hand over your money. All of it.
That's it. You're dead. You crossed the wrong road.
Ulala. Myślałem, że będzie łatwiej z tymi złodziejaszkami. Rozeznajmy się na chwilę w systemie BATS. Tam jest jakiś Simon. Trudy, która jest na zielono. Tam jest ten cały Wolfgang. Ale musimy przeładować sobie nasze działko superowe. O. Jebci! Jeśli ja bym trafił, to może byłoby to... Miałoby to jakiś sens. Jebci. Jebci. Teraz póki nasz piesek ją...
All you chem.
Uła. To był głupi pomysł jednak. No, atak z ukrycia w nią siadł, ale... Dobra, tamten zginął. Czy to już to wszystko po ptokach? Temu odstrzelili głowę, więc pistolet i ubranie mu się już raczej nie przyda. A tutaj koleżanka próbowała uciec, ale cała reszta też jej się raczej nie przyda. Dobra. Witam panią, pani Trudy.
<sighs> I can't wait to see the crows feeding on that scumbag. Here, this is for you. Now, if you ever need to trade, my shop's open.
Uuu, 100 kapselków.
I've got a few minutes to browse.
A co pani ma na sprzedaż?
It's all worth every cap I'm charging.
Trudy, uzbrojenie. No proszę. Pani ma tutaj całkiem, całkiem. Ale dobra, co ja bym pani chciał sprzedać? Sprzedam pani może klucz do kół, koktajle Mołotowa, bo też raczej mi się nie przydadzą. Krótką dwururkę.
I te samoróbki, które są na prawą nogę. O, tego chyba nie mamy. Bandyckie skóry. Nie wiem, dlaczego nie używam. Wydaje mi się, że zawsze... Aha, bo mamy skórę motocyklową, odporność 2. Bandyckie skóry też odporność 2, ale... Dobra, to sobie zużyjemy. Prawą rękę mamy tylko po lewej, dobra, więc też możemy. Tutaj sobie sprzedajmy 6. Skórzane badziewie też sprzedajmy. Uprząż tak samo, maska i to badziewie. Tutaj coś mamy. Centrokwiaty też, gumę balonową, to sobie zostawię, to sobie zostawię, mielonka. Dobra. A co pani miałaby dla mnie? O, spinki na pewno chcę kupić. Amunicja. O. 308. 308 do czego? Oj, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Do niczego mi na razie jest niepotrzebne, ale na pewno bym chciał tą amunicję. Myślę, że tyle mi wystarczy na razie. Więc zaakceptujmy sobie. Okej. Okej. Ile teraz mam amunicji do pistoletu? 91. No nie jest najgorzej. Czy ja tutaj mógłbym się gdzieś u was przespać? Przekimać tak na szybkości? Nie za bardzo, co? No nie mam za dużo życia. Wszystkie stacje radiowe, dobrze. Dobra, zniknęło. Jak daleko mamy do naszego celu? No, już niedaleko. No i lipa, bo się zmęczyliśmy. Jakieś kwiatuszki, które sobie też chętnie zbiorę. Zawsze będzie to nowa waluta, znaczy nowa oferta handlowa z jakiegoś handlarza. Ja czuję, że tutaj na tym daszku znajdę coś ciekawego. Odkryto Lexington i zdobyliśmy 5. poziom, gdzie... O proszę, pracownia rusznikarska, z której raczej nie skorzystam. Aczkolwiek na pewno wydam sobie punkcik. Tylko w co teraz? Tutaj na pewno chciałbym Flaka jeszcze wpakować. W szczęście, żeby mieć tutaj tą krwawą jatkę. Aczkolwiek zastanawiam się, czy by nie wziąć sobie kolejnego skradania, bo znawca spluw też by się przydał i to również. Hakowania jeszcze nie możemy. Ślusarza też jeszcze nie mogę. Skradanie mogę, więc sobie może je raczej wezmę. Tego nie mogę, bo to dopiero na wyższym poziomie. To mogę. Ale to też może wezmę sobie później. Dobra, weźmy w takim razie skradanie się na poziom drugi. Mam nadzieję, że nam to pomoże. Dobra. A ja tymczasem chciałbym się gdzieś przespać. Tylko że z tego co widzę, to może to być problematyczne, chociaż... Co my tu mamy? Jakieś pierdoły, które sobie zbiorę z przyjemnością, aczkolwiek nie ma łóżka. A to już jest naprawdę... O, chłop znalazł przeciwnika. Gdzie, ochłapku, znalazłeś jakiegoś przeciwnika? Idziesz do niego? Ulala. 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 Stąd to się musimy chyba zabierać, jak tu są zdziczałe gule. Bo to raczej wróży kłopoty. Ochłap. Ochłap, wracaj. Tak jak myślałem, mamy przesrane. Patrzcie, ile ich wylazło.
No zdychaj, żeż ty. Dobra, jednego mniej. Cała ich reszta łazi tam. Tak myślałem, że to się tak skończy. Byłem prawie pewien. Cyk, trafiony. O chłop, wracaj. Szybko, szybko. Chodź, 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 chodź. Bo mamy tutaj... Czy tu mamy koleżkę z gwiazdką? Nie, ale mam nadzieję, że zaraz... Jak oni szybko biegają, to jest po prostu niewiarygodne. Patrzcie, i pochowały się dziady. No i co? Tak, troszeczkę się tutaj wystawię. Idą czy nie idą? Nie idą. Ochłap, wstawaj. Musimy się stąd zabierać. Bo nie chciałbym skończyć serii na pierwszej walce. Więc ochłap, spadamy stąd. Zerknijmy, gdzie te guliki? Tam biegnie jeden. Mając życie tego nie trafię. A może jednak? Dobra, jednego mniej. Biegnie na nas kolejny. Kolejnego mniej. Dobra. No i z tylu naboi zrobiło nam się 26. Piesku, co znalazłeś? Bo ja tutaj widzę tylko przeciwników, którzy nadciągają do nas coraz większą... O, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Zakręćmy sobie tym naszym działkiem. I jebmy. O, lo, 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 lo. Hyc na samochód. Tu nas nie powinny dorwać. Aha. No dobra. Z tym, że no nie wygląda to za kolorowo. Powiem wam szczerze. Raczej w niego nie trafimy.
A dog. A big furry one. Scare off bandits, but sleep next to me and keep me warm.
Yeah, that sounds great.
Kto to coś mówi? Oj. To tym bardziej nie wróży nic dobrego. Gdzie ten gulik?
Sure thing. I'll watch over you once. Let's do this. It's over. For now.
Dobra.
Thought I saw something.
Jeden mniej. Clint się tutaj zaczął z kimś strzelać, więc bardzo ładnie. Ten, co on się przewrócił, czy spadł? Odstrzelił mu nogę? Tak. Odstrzelił mu nogę. Nie no, ten
Sorry. Should've just run.
jest super mega niecelny ten cały karabin. Jeszcze na dodatek ten gul gdzieś zniknął. Ale nie rozpraszajmy się, bo mamy tutaj jeszcze jednego koleżkę, który zaciął się tutaj. O. Powiem tak, z bliska to on może i robi damage. Ale na odległość chyba nie jest zbyt dobry.
Yes?
Kim ty jesteś, koleżko? Dziękuję, że mi pomogłeś w sumie.
Hey.
Yeah? Huh? Huh?
Nie chcesz ze mną rozmawiać? Dlaczego?
Hi, mister.
Hey, sweetie.
Hello. Hello.
No, może pogadamy coś ten, nie? Dobra, to ja sobie zdrzemnę się. Pozwolicie, że se przycupnę
Hi, mister.
Huh?
u was.
Hi.
Huh?
A u pana coś ciekawego? Nie. No dobra. Więc może powolutku udamy się do tej fabryki. Tylko że tutaj robi się już niebezpiecznie, jak widzieliście. Ja sobie zapiszę grę po tej walce z tymi gulami, bo to wiecie jak jest, nigdy nic nie wiadomo.
Kurczę, tych bandytów to tam raczej trochę będzie, coś czuję. O Jezus. Więcej karakanów! Nie, powiem szczerze, że naprawdę... O, naboje 5 mm do działka obrotowego, tak? Znaczy ja mam choć troszkę naładowany ten rdzeń. Może zrobilibyśmy tu porządek w Power Armorze. Może to jest jakieś rozwiązanie, powiem szczerze. Proszę, wieżyczka. No tak to ja, no tak to na pewno i nie trafię. Musimy sobie chyba... Zobaczmy dane. Udajmy się może najpierw w takim razie do Diamond City, które jest już, o, niedaleko. Dobra, zrobimy to w ten sposób. Ja tutaj zakończę ten odcineczek. Oszczędzę wam tego, jak będę podróżował. I widzimy się w następnym, gdzie myślę, że już spotkamy się razem w Diamond City. Także wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Siemaneczko.
Mam nadzieję, że odcineczek podobał Ci się. Hej, jeżeli tak, to daj mi w górę kciuk i pamiętaj też, by zasubskrybować kanał mój, bo wierzę, że nie jesteś blady kabanosik.